Sekund obliczamy. trzysta pięćdziesiąt ośmiu zawodników papieskiej dziesiątki w Obornikach. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i poszli. Papieski bieg w Obornikach. dziesięć kilometrów. trzysta pięćdziesiąt osiem zawodników. Wielkie brawa. trzysta pięćdziesiąt osiem. Proszę bardzo, rodzice i dzieci. Pierwsi zawodnicy na moście, trzysta pięćdziesiąt osiem osób w papieskim biegu Obornika.
Sebastian, wielkie gratulacje, kolejne zwycięstwo w Obornikach, świetny czas.
<laughs> No dziękuję bardzo, chociaż w ramach, to było ten bieg w ramach treningu, ale jak najbardziej wszystko dopisało, jestem ogromnie zadowolony. Widać, że forma u mnie idzie jak najbardziej do przodu i zabawa jak najbardziej na poziomie.
Powiedz mi, ten z rana wydawało się, że będzie deszcz, mokro, jednak chwila, moment, słońce wyszło i osuszyło. To...
Nastawiłem się dzisiaj na deszcz, w sumie ja uwielbiam biegać w deszczu, jak bardziej mnie to motywuje, ale jak najbardziej, głównie to dla wielu innych zawodników to słońce to dało tej motywacji. Ale jak najbardziej to jest taki rodzinny bieg, to ma łączyć, to bieganie ma przede wszystkim łączyć ludzi i to ma być zabawa.
Powiedz mi, kolejne zwycięstwo w Obornikach, ale niedawno również yy, otrzyma, zwyciężyłeś w Grand Prix Poznania. Jakie cele następne przed tobą?
Następny cel, mam zamiar dobrze się pokazać na Mistrzostwach Polski, które będą za dwa tygodnie w Białogardzie. To będzie mój taki ostateczny sprawdzian tych wszystkich umiejętności, które wypracowałem.
W Obornikach kiedy cię zobaczymy?
Mam zamiar pobiec w półmaratonie, ale zobaczymy, czy kondycja na to pozwoli i czy przede wszystkim trener się zgodzi. <laughs>
Powiedz mi, w jaki sposób zachęcisz innych ludzi do, do biegania, bo wiadomo, że wiele osób chciałoby, jednak mają problem z przełamaniem się. Jak ich zachęcić do tego, żeby w końcu wybiegli, spróbowali swoich sił na trasie?
To przede wszystkim jest wewnętrzne nastawienie, ale pokazać, że bieganie to nie tylko jest taki wysiłek fizyczny, który boli, ale przede wszystkim to jest świetna zabawa. Tak jak te zawody, które są, odbywają się dzisiaj, to ma przede wszystkim właśnie łączyć ludzi, pokazać pozytywny aspekt biegania, że to jest przyjaźń, to nas łączy i daje przede wszystkim radość.
Dawid Wolba. I z numerem dwa. Z numerem, z numerem sześć Adam Kowalczuk. Jacek Wołyński z numerem trzydzieści Adam Stawicki. Piotr Job sto osiemnaście.
Przedstawicielka z Zbąszynia, witam serdecznie.
Witam.
Jak oceniasz bieg dzisiejszy?
Bombastycznie.
Fantastycznie. Pogoda dopisała, a jak mięśnie wytrzymały?
E, ledwo. <laughs> Pierwszy bieg, ale super. E, dzięki za towarzystwo oborniczan. E, fajnie, fajna impreza. E, fajni ludzie na trasie. E, bieg ciężki dla mnie pierwszy raz, więc walka z własnymi słabościami. Kiedy mówiłam nie dam rady, mój mąż mówi nie, jedź dalej. No.
Aha, to, to pytanie od razu, skoro pierwszy bieg tak poważny, to jakbyś zachęciła inne dziewczyny, kobiety do, do, do biegania w ogóle? Osoby, które jeszcze nie za bardzo mają chęć do tego, żeby wyruszyć na trasy, jak to zrobić?
Ruszcie tyłki. Warto. E, przede wszystkim poprawienie kondycji i e, satysfakcja, jak wracasz do domu, że nie siedziałaś na kanapie przed telewizorem. Jak najbardziej.
Świetnie, dzięki, powodzenia następnych biegach.
sto metrów. sto siedemdziesiąt dwa. Kamil Sieron i pierwsza pani z numerem dwieście dziewięć. Norbert Naparty sto trzydzieści jeden. Z numerem dwadzieścia dziewięć Gracjan Aniołek. Wówczas to nastąpi wręczenie pucharów w poszczególnych kategoriach wiekowych oraz cenne nagrody dla najlepszych
Norbert, to nie twój pierwszy bieg na trasie, jak dzisiejszą trasę, w ogóle występ swój oceniasz?
Yy, Występ oceniam na w miarę dobry, aczkolwiek miałem drobne problemy na początku.
oborniczanek i oborniczan.
Trochę się przeliczyłem w przygotowaniach, no ale jakoś dałem radę.
Wojtek Dębek siedem z numerem osiemnaście Krzysztof Lipski. sto jedenaście Marcin Łodyga. Z numerem dziewięć Rafał Olcza. Z numerem trzy Tomek Kujawa. Z numerem dwieście dwadzieścia pięć Lisiński Wronki. Mateusz Świtał sto sześćdziesiąt osiem, Roman Blaszka numer czterdzieści dwa. Michał Włodarczyk. Czwarte, restauracja Pizzeria Młynek Obornika, zawodniki Artura Nowaczyk ufundowali talony na posiłek w pizzerii.
Eee, proszę panu Kucharskiemu przekazać, że dziesięć na dziesięć feedback na stronie internetowej. Eee, dzisiaj wieczorem po powrocie do domu zamieszczam. Bieg mi się bardzo podobał.
Będzie można pójść zaprosić znajomych i porozmawiać o biegu.
Eee, co prawda zapisałem się dopiero dzisiaj rano, wczoraj dowiedziałem się o biegu, ale jak najbardziej nie żałuję i polecam w przyszłym roku każdemu.
Jeśli będą siły. Z numerem piętnaście Krzysztof Szymkowski.
Zmienisz dyscyplinę?
Nie, myślę nie. Bieganie to jest taka dyscyplina dodatkowa. Na treningach ciężko pracujemy i dlatego myślę, że wydolność mi właśnie pozwala na to, żeby biegać.
W jaki sposób właśnie wpływa to bieganie na, na, na podnoszenie sprawności fizycznej w przypadku piłki ręcznej?
Wydaje mi się, że właśnie bieganie i, i wydolność jest bardzo potrzebna do dyscypliny, jaką jest piłka ręczna. Bardzo ważne jest przygotowanie fizyczne, bardzo dużo biegania jest, to jest wa- wa- ważny element. Pracujemy dużo nad tym na treningach.
W półmaratonie wystąpisz?
Nie, ponieważ rok temu przeliczyłem się i, i myślę, że jeszcze nie dojrzałem trochę do maratonu. Chciałem spróbować, ale myślę, że to jeszcze za ciężki orzech do zgryzienia jest dla mnie.
Z numerem sześćdziesiąt dziewięć.
Padła życiówka, trzydzieści dziewięć minut, więc jestem bardzo zadowolony. Trasa dobrze przygotowana, trzy punkty z wodą, dobrze opisana, pogoda świetna, frekwencja dopisała, więc tylko pogratulować organizatorom.
W czerwcu cię zobaczymy na półmaratonie?
Tak, oczywiście. Będę jak zawsze po raz trzeci startował w kategorii samorządowców, także mam nadzieję, że uda się coś tam wywalczyć.
Dzięki.
Byłem razem z żoną, biegliśmy razem, cel osiągnięty, złamaliśmy czterdzieści dziewięć minut, takie mieliśmy założenia. Pogoda super, dopisała, frekwencja również, także jak najbardziej jesteśmy zadowoleni z biegu.
Który twój występ?
Jeśli chodzi o bieg papieski, trzeci, żony również.
A twój?
Trzeci.
A jak ty oceniasz twój występ? Kondycyjnie wytrzymałeś?
Kondycyjnie tak, zrobiłam życiówkę, bo zaczynałam od pięćdziesięciu pięciu minut, a zeszłam na czterdzieści osiem, trzydzieści. Także super, jestem z siebie bardzo dumna.
Przygotowania długo trwały do dzisiejszego biegu?
No, trenujemy cały rok, także to tak można powiedzieć, że to jest taka pasja, także weszło w krew, że tak powiem.
Dziękuję, życzę powodzenia w następnych występach.
Dzięki.
Kolejny uczestnik biegu. Jak oceniasz dzisiejszą trasę?
No, bardzo sympatyczna. Tam w pewnym momencie był podbieg chyba, ale ogólnie spoko.
Który występ?
E, no od siedemdziesiątego czwartego to już, no już dużo tego było. <laughs>
Jak oceniasz trasę w Obornikach?
No, lasem, także dobrze.
Aha. Jaki następny twój cel?
Nie wiem, no jakiś kolejny bieg. <laughs>
Monika Brzozowska, zwyciężczyni w kategorii kobiet w biegu papieskim. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Który raz w Obornikach startowałaś?
Czwarty.
Twoja ulubiona trasa? dziesięć kilometrów?
dziesięć kilometrów.
Jak ocenisz? Pogoda dzisiaj raczej sprzyjała bieganiu, a jak przebieg, jeżeli chodzi o pagórki, jeżeli chodzi o nawierzchnię trasy?
Czy tą trasę już bardzo dobrze znam, także nie było tutaj dla mnie żadnego zaskoczenia.
Przygotowywałam się w sumie już od miesiąca, bo trzy miesiące nie biegałam, bo jakaś kontuzja mnie złapała i dałam radę. Pogoda sprzyjała, także wszystko było bardzo dobrze.
Od dawna biegasz?
Tak, w sumie dwa lata tak intensywnie.
Krzepice to dosyć daleko od Obornik. Jak to się stało, że trafiłaś do Obornik?
Praca mnie ściągła do Poznania, więc tutaj w okolicach, na Wielkopolskę próbuję startować swoich sił.
Aha. Kiedy cię zobaczymy w Obornika ponownie?
No na pewno na biegu w Złotej Pyry. To na pewno.
Półmaraton.
Półmaraton, na pewno się znajdzie. Jeżeli jakaś kontuzja albo coś mi nie zaszkodzi, to na pewno, na pewno tu będę. Jest bardzo miła atmosfera, wszystko jest bardzo dobrze przygotowane, także na pewno Oborniki odwiedzę. W moim kalendarzu biegów jest już wpisane Oborniki. <laughs>
Super.
Karina Janos, Oborniki, dziesięć kilometrów.
Symbolicznie pozwoliłem sobie ostatniej zawodniczce wręczyć medal, bo nikt nie powiedział, że ostatnia to najgorsza. Co roku się to może zmienić, za rok może być inaczej. Zachęcamy do wszystkich, żeby brali udział w tym biegu i myślę, że z roku na rok będzie ta frekwencja się poprawiać. Wspaniale, że ludzie biegają, że chcą uprawiać sporty, wtedy przedłużamy też średnią życia, prawda? A o to chodzi, żeby społeczeństwo było jednak zdrowe i żeby ludzie się czuli dobrze. I w Obornikach myślę, że czują się dobrze, duch sportowy rozwija się, coraz więcej dyscyplin. Sami Państwo wiecie, że imprez czasami jest tak dużo, że nawet jako burmistrzowie nie jesteśmy w stanie z wszystkimi się spotkać, ale to cieszy, to cieszy, bo każda inicjatywa jest jak zwykle zawsze przez nas bardzo mile przyjmowana.
Czy pana burmistrza zobaczymy kiedyś na całej trasie?
Może, nie wiem, nie chciałbym sobie wstydu narobić, bo nie wiem, czy bym się zmieścił w tym dystansie. Zegar bije cały czas, ale tak sobie po dzisiaj pomyślałem, że chyba ja bym ostatni przybiegł. Dawno nie biegałem już. Prędzej myślę rower.
Panie dyrektorze, bieg papieski i marsz Nordic Walking za nami. Kolejna duża frekwencja.
No to nas bardzo cieszy, bo zarówno w rajdzie, bodajże rok temu mieliśmy osiemdziesiąt osób, dzisiaj mamy ponad sto trzydzieści, w biegach mieliśmy bodajże sto dziewięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, tu zakładaliśmy, że będzie trzysta, trzysta dwadzieścia, mamy trzysta pięćdziesiąt sześć osób, tylko się cieszyć, a, a, a przede wszystkim cieszy nas fakt, że coraz więcej oborniczan startuje w tym, bierze udział w naszych imprezach. No i, i to jest tylko na plus, jest coraz więcej wolontariuszy, coraz więcej, mówię, biegaczy, coraz więcej kibiców przychodzi na imprezy i myślę, że o to chodzi. Generalnie Oborniki, taki zamiar mieliśmy, żeby uaktywnić, udaje się. E, Nordic Walking coraz szerzej, bo już w tej chwili do szkół wchodzi. Widać, że nauczyciele wychowania fizycznego uczęszczają na lekcjach, korzystają z tej formy ruchu, także naprawdę na, na plus. No i y, pogoda, o którą się najbardziej obawialiśmy od samych godzin porannych, ale myślę, że to e, rajd papieski Jan Paweł drugi czuwał nad nami, że, że mamy po prostu tak piękną pogodę i, i na razie nie słyszymy jakichś e, zażaleń. Wszystko na razie się udaje. Mam nadzieję, że nic e, większego e, się nam nie wydarzy.